Dzień dobry, dzisiaj za cztery punkty mamy zadanie z prawdopodobieństwa. Wydaje się dużo treści, wydaje się, że zadanie jest trudne, ale jest naprawdę banalnie proste. Dane są dwa pojemniki. W pierwszym z nich znajduje się dziewięć kul, cztery białe, trzy czarne, dwie zielone. W drugim pojemniku jest sześć kul, dwie białe, trzy czarne i jedna zielona. Z każdego pojemnika losujemy po jednej kuli. Oblicz prawdopodobieństwo wylosowania dwóch kul tego samego koloru. I tego typu zadanie robi się w taki sposób, że jeżeli mamy dziewięć kul w pierwszym, cztery są białe, to cztery dziewiąte razy, kochani, białych w drugim są dwie, czyli dwie szóste. Tu będzie wynik. Teraz na czarne mamy, z pierwszego będzie trzy dziewiąte i z drugiego czarnego mamy dwie szóste, bo dzielimy zawsze ilość czarnych przez ilość wszystkich w, w urnie. I w ostatnim mamy, kochani, zielone, czyli mamy dwie dziewiąte razy jedna zielona jest z drugiej, jedna szósta. No i liczymy to. Będzie tutaj osiem pięćdziesiątych czwartych. Tu będziemy mieć sześć pięćdziesiątych czwartych. A tu będą dwie pięćdziesiąte czwarte. Ale moment, nie dwie, tylko tu jest trzy. Przepraszam, trzy czarne są w drugiej urnie, czyli tu powinno być dziewięć. Mała pomyłeczka, ale już korygujemy. No i suma tych wszystkich trzech daje nam dziewiętnaście pięćdziesiątych czwartych i to jest nasze szukane prawdopodobieństwo. Dziękuję za uwagę, zapraszam do poprzednich odcinków.